Cześć, witam serdecznie na moim vlogu Dubaj Po Mojemu i zapraszam Was do kolejnego hotelu. Tym razem będzie to hotel w Ajmanie, BAHI AJMAN Palace Hotel. Zapraszam serdecznie do zobaczenia, jak hotel wygląda w środku, co oferuje i jak tam spędziliśmy czas. Hotel znajduje się około godziny drogi od Dubaj Downtown i jest przy samej plaży. Jest basen, chociaż powiem szczerze, że jak na taki spory obiekt to basen jest dosyć mały. Jest plaża, też nie jakaś tam bardzo duża, ale jest. Hotel bardzo przyjemny. Zobaczycie wnętrza apartamentu. Wieczorem wybraliśmy się do hotelu obok na drinka i akurat mieliśmy szczęście, bo były pokazy tańca, co też również zobaczycie w tym odcinku.
All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Hotel bardzo fajny, ładne wnętrza. Bardzo fajny hotel. Jedyny minus, który nam osobiście bardzo przeszkadzał, to była muzyka przy basenie, a ponieważ jak zobaczycie to na filmie, basen był zaraz przy hotelu, więc zniosło się po całym budynku echo do apartamentów. No jak dla nas nie była to muzyka taka do relaksu i odpoczynku przy basenie, była to taka bardziej muzyka dyskotekowa. Nawet Damian, mój mąż, poszedł zapytać, co z tą muzyką. Powiedzieli, że tylko taką mają i tylko taką będą grali, także tu się nie dało nic zrobić. Ale oprócz tego to bardzo fajne, bardzo fajne miejsce. Chociaż w porównaniu z hotelem w Ras Al Khaimah, Hilton Beach Resort, no to teraz zobaczycie właśnie, o czym mówiłam w poprzednim odcinku, gdzie tutaj jest tylko jeden otwarty plac i jest basen. Zaraz obok na otwartej przestrzeni jest plaża z leżakami jeden przy drugim, gdzie w Ras Al Khaimah, mimo że ten resort był dużo większy, to miało się wrażenie takiego właśnie bardziej przytulnego miejsca z różnymi zakamarkami, gdzie nie widziało się tyle ludzi.
Sobie kamerą wrzucić? Nie ma.
Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas, za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się ten odcinek podobał, był dla Was ciekawy, to proszę pokażcie to, dając kciuka do góry i zostawiając krótki komentarz. Jeśli ktoś z Was był już w tym hotelu, to proszę napiszcie, jakie były Wasze doświadczenia. I zapraszam do dołączenia na grupę na Facebooku, gdzie bardzo chciałabym zobaczyć zdjęcia z Waszego pobytu, jak to wyglądało, kiedy Wy byliście. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dołączają do programu Wspieram Fitness Bez Ściemy, zostają fanem, superfanem lub megafanem, pokazując w ten sposób swoją wdzięczność za to, że prowadzę ten vlog i dzielę się wszystkimi informacjami, ciekawymi miejscami, atrakcjami i ciekawostkami z życia w Dubaju. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu i do zobaczenia za tydzień z kolejnym odcinkiem.